Panie Marszałku, bardzo ważny i jeden z największych programów dotacyjnych Urzędu Marszałkowskiego, dotacje do gruntów rolnych.
Jeśli chodzi o programy dotowane z budżetu województwa dolnośląskiego, to faktycznie program ochrony gruntów rolnych jest największym takim programem. W tym na tej sesji przegłosowaliśmy ponad dziewiętnaście milionów złotych, które popłyną już w najbliższych tygodniach na obszary wiejskie Dolnego Śląska. To będą pieniądze, które w ogromnej mierze zostaną przeznaczone na ochronę gruntów rolnych, budowę nowych dróg dojazdu rolnego czy remonty tych obecnie już istniejących. Dróg, które służą przede wszystkim rolnikom, ale bardzo często też po prostu mieszkańcom, bo, bo te drogi służą za takie no, już ostatnie odcinki dojazdowe do po prostu zwykłych posesji. Dlatego to jest pewne uzupełnienie tych wszystkich programów, między innymi właśnie rządowych, Fundusz Dróg Samorządowych, gdzie są realizowane drogi gminne. No my już te ostatnie odcinki też z budżetu województwa dolnośląskiego od wielu zresztą lat samorząd finansuje. I no, w, w tej chwili przeznaczyliśmy ponad dziewiętnaście milionów złotych. W tej puli są też pieniądze na między innymi sadzenie drzew miododajnych, ważnych z punktu widzenia ekosystemu, pszczół i na wiele innych zadań, na przykład na kupno przez samorządy urządzeń pomiarowych geodezyjnych. W lipcu będziemy mieli podobną uchwałę. Mamy nadzieję, że środki będą do nas spływały. Są to środki z opłat przekształceniowych, które właśnie w, w tej sytuacji, kiedy one już do nas spłyną, my przekazujemy do poszczególnych gmin, w dużej mierze na południu naszego województwa, bo tutaj nie dość, że jest bardzo dużo obszarów wiejskich, to po prostu też te gminy potrzebują finansowego wsparcia.
Panie Marszałku, bardzo wiele dobrych słów na temat dróg dojazdowych do pól usłyszałem nie tylko od rolników, ale również od turystów, a szczególnie od rowerzystów, którzy są naprawdę bardzo szczęśliwi z tego, że coraz więcej tych dróg dojazdowych do pól powstaje.
No, ja cieszę się, że samorządowcy, wójtowie, burmistrzowie, kiedy składają do nas wnioski o dotacje, to składają wnioski w taki sposób, że wyznaczają do remontu czy budowy takie odcinki, które służą właśnie nie tylko rolnikom, ale też mieszkańcom czy turystom. Połączenie tych wszystkich funkcji jest oczywiście najbardziej optymalnym wariantem i właśnie takie projekty najszerzej wspieramy.
W ramach rekultywacji gruntów dostaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego na następną inwestycję na terenie gminy Marcinowice. Wczoraj, z tego co wiemy, odbyła się sesja Rady Województwa i tam podjęto właśnie tę decyzję o tym, aby dofinansować naszą drogę na, na obrębie Tąpadła. Będzie to odcinek osiemsetmetrowy, natomiast jest to kolejna droga, która jest w ramach tych funduszy dofinansowana.
To są drogi łączące pomiędzy Białą a, a Szczepanowem, Tworzianowem a Strzelcami, w samej miejscowości Strzelce, czyli to jest kolejny zastrzyk pieniędzy, które decyduje o tym, aby poprawić e, przemieszczanie się zarówno rolników, ale też e, mieszkańców, którzy e, wykorzystują te drogi jako drogi turystyczne i dojazd do e, swoich domów.
Panie Przewodniczący, jesteśmy na drodze gminnej, która niebawem zmieni swoje oblicze. Dzisiaj ona bardzo brzydko wygląda, jest pełno tutaj po prostu błota, ta droga jest gruntowa, niczym nie utwardzona, ale za chwilę się to zmieni.
Zgadza się, panie redaktorze, tak jak pan powiedział, ta droga niedługo, niedługo zmieni swoje oblicze, ponieważ dostaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego na jej przebudowę. Będzie tutaj nawierzchnia asfaltowa. Przeszło, przeszło sto siedemdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego. Również gmina Marcinowice na ten cel zabezpieczy wkład własny. Jak widać, to dofinansowanie zdecydowanie się przyda, ponieważ stan tej drogi jest jaki jest, jak mieszkańcy sami mówią, czekali na nią ponad czternaście lat, jak się okazuje. Cieszymy się, ponieważ ona nie tylko będzie stanowiła drogę dojazdową do pól rolnych, ale też, jak widać za mną, będzie stanowiła drogę dojazdową do posesji. Coraz więcej domów tutaj nam się stawia, więc cieszymy się, że będzie wykorzystywana na różne sposoby, a znajdujemy się również w miejscowości turystycznej w Tąpadłach. W tym bardziej cieszymy się, że ona też będzie wykorzystywana między innymi przez turystów. W sumie gmina Marcinowice otrzymała w przeciągu ostatnich dwóch lat na ten cel, czyli na budowę dróg transportu rolnego, przeszło milion złotych. Za to bardzo dziękujemy radnym Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, a przede wszystkim panu wicemarszałkowi odpowiedzialnemu za obszary wiejskie, panu Grzegorzowi Macko.